Moi drodzy, myślałam, że ten makijaż wyjdzie gorzej. Wiele lepiej niż moje oczekiwania. Nie wiem, jakoś tak nie czułam dzisiaj. Jestem zaskoczona, jak dobre jest to lip combo od Charlotte Tilbury. Lip Cheat Contour Duo. Także myślę, że będę jeszcze tutaj szlifować, natomiast już jestem gotowa na śniadanie. Idziemy najpierw na śniadanie, bo nie mamy za dużo czasu i później już będziemy się szykować tak pod wydarzenie, pod seebloggers. Także potrzebuję jeszcze wysuszyć włosy. Jeśli chodzi o włosy, to też nie mam jakichś konkretnych tutaj planów, po prostu je wystylizuję. Wysuszę, wymodeluję. Witam wszystkie dupeczki, tu Karina Mucha i dzisiaj witamy się we vlogu z Łodzi. Słuchajcie, jestem pierwszy raz w życiu w Łodzi, a przywiało mnie tutaj ze względu na wydarzenie seebloggers. Jeśli kojarzycie takie wydarzenie coroczne dla twórców, influencerów, to właśnie w ten weekend odbywa się ono w Łodzi i jest to dla mnie pierwsze wydarzenie i też takie wyjątkowe, bo SHOTGUN jest jednym z partnerów. Tylko zadziało się tak szybko, że po prostu nie wiem, jak ja się tu znalazłam. Nagle wybił maj i jest 17 maja dzisiaj i idziemy na to wydarzenie. Także get ready with me. Tutaj mam torbę pełną SHOTGUN giftów i mam nadzieję, że uda mi się ją rozdać, no bo przywiozłam ją właśnie, żeby sprezentować osobom, które gdzieś tam do mnie podejdą. Że I hope, mam nadzieję, że spotkam swoich obserwatorów albo chociaż obserwatorów Shotguna i szykujemy się. Ja już jestem gotowa, pewnie zobaczycie mnie jeszcze szykującą się na śniadanie. Lecimy na śniadanie i wydarzenie już zaczyna się o 9:30. Myślę, że będziemy tam około właśnie 9:30. O ile się wyrobimy w czasie, już jest 7:40, także czasu nie mam jakoś bardzo dużo. Pogoda mogło być lepiej, ale póki co jest stabilnie, także trzeba ubrać się ciepło. Dzisiaj mam na sobie taki kombinezon, który nigdy nie ujrzał światła dziennego, ale myślę, że jeszcze nie jest za późno. On ma też szerokie nogawki, jest bardzo dopasowany i trzyma się tutaj tylko tak naprawdę na tej lince, którą można odpiąć, więc on równie dobrze może być Bez ramionczek. Tego myślałam po prostu założyć sobie bluzę, albo może i nie. Jesteśmy już po śniadaniu. Jest to moja końcowa stylizacja. Najlepsze jest to, że moja mama mi załatwiła tą marynarkę, bo miałam początkowo iść w takiej innej, ale bardzo się uparła, że powinnam założyć tą. I w sumie muszę przyznać, że miała rację. Włosy są jeszcze trochę do poprawy, ale raczej nic z nimi konkretnego nie robię. Jest shotgun, jest marynarka. Jeśli chodzi o buty, to mam takie zwykłe kaczuszki. I jestem gotowa. Torebkę mam brązową, także wszystko spójne. Moja mama jest ubrana cała na biało, więc będziemy do siebie pasować. Nagram jeszcze coś telefonem.
Nie wiem.
O, jak ładnie, jaka ładna. Elegancka.
Dziękuję.
Bardzo ładnie, idziemy. Jesteśmy gotowe i wychodzimy. Jesteśmy już na wydarzeniu. Zaraz lecimy szukać naszych shotgunowych banerów. A teraz zwiedzamy stoiska i częstujemy się. O, tu jest mega dobre światło. Super. Testujemy. Zdrówko. Na raz.
Nara.
Bardzo dobry kwas hialuronowy.
Tak smakuje?
Słodki, ale nie za słodki. Pani, dostaliśmy prezent od Dodedu. Będziemy testować suplementy. Jestem mega podekscytowana chyba tych perfum księżycowych.
Super, bardzo się cieszymy.
Będziemy patrzeć. Jezu! Podobna? Tak.
Dom w Konstancinie, męża biznesmena, bo kompletnie nie rozumieją. Słuchajcie, oni do tej pory nie rozumieją.
Moje rzeczy, które ja tworzę, różnie od
Na przykład ja nie kończyłem Akademii Sztuk Pięknych Wydziału Projektowania, bo się nie dostałem, tylko pedagogikę. Ale moje ubrania były zupełnie dzięki temu inne, bo ja robiłem casual i pokochała je ulica, a mi na tym zależało. A gdybym skończył, podejrzewam, Akademię Sztuk Pięknych, bym robił podobnie jak moi koledzy.
Czekamy teraz na wywiad z Dodą. Już widać, jak sala się zapełniła, bo siedzimy tutaj od dwóch wykładów. Zajęłyśmy sobie miejsce, żeby po prostu być na przodzie. I widać, jak w momencie po prostu sala wypełniła się ludźmi, ludzie stoją po bokach.
U mnie taki strzał endorfin i dopaminy w pewnym okresie życia, jak tylko ten Instagram napędzał się.
Jesteśmy już po całym dniu seebloggers, po całym festiwalu i wróciłyśmy praktycznie po 16. Teraz już jest 19 i szykujemy się na galę. Dosyć tak na szybko, powiedziałabym. Mam jakiś tam makijaż zrobiony, ale nie ma tutaj nic specjalnego. Od ostatniej chwili zastanawiałam się co z moim outfitem, bo uwaga, mam na sobie taki kombinezon i on jest dosyć wycięty. Jest tutaj miejsce właśnie na pępek i ma też odkryte plecy, ale właśnie zastanawiam się, bo nie mam do niego żadnej góry. Moja mama ma jedną marynarkę i prawdopodobnie ją założę, a jak ją założę, to ona zaś zakryje mi cały kombinezon. Ale obstawiam, że może być mi trochę zimno w samym kombinezonie, więc tak czy tak ją zabieram. A jeśli chodzi o galę, no to nie wiem. W sumie nie wiem, czego mam się spodziewać, bo nigdy na takie nie byłam. Mam tylko nadzieję, że będzie fajnie. Brakuje mi tylko fajnego lip combo i zrobię sobie mieszankę tych wszystkich pomadek. Ale powiem wam, że dzieje się dzisiaj tyle i tak nam brakuje czasu, właściwie wszystko tak na styk, że po prostu zrobię unboxing albo po powrocie, albo jutro. Zobaczymy właśnie, jak nam czas pokaże. Myślę, że jutro też od razu po evencie będziemy już się zbierać do domu. Gotowa. A teraz czas pokazać marynarkę. Tak się to prezentuje. No i marynarka ma takie szerokie, trochę takie bajkowe ramiona. Jak w sukienkach. Z bajek. Więc ona robi całą robotę i tak naprawdę jak przykryję ten kombinezon, to po prostu mam taki czarny set. Ma marynarka w sobie jest już outfitem, więc chyba w tym zostanę. Mam jeszcze czarne botki, więc jestem taka all black. A najważniejsza rzecz. Potrzebuję shotgunowego łańcuszka i zaraz go znajdę. Ja dzisiaj w tych butach na, co prawda, kaczuszce, ale jednak na obcasie. Po prostu mam dosyć. I jutro, powiedziałam, że jutro ubieram się na sportowo, jutro zabieram shotgunowy outfit i zakładam adidasy. No i myślę, że ten łańcuszek pasuje idealnie, bo dzisiaj nie mam żadnego loga shotgun, więc jakiś musi być i oczywiście let's go. Takich najważniejszych rzeczy to pomadki, torebka, telefon naładowany, musiałam na szybko ładować. I co? Perfum, perfum, perfum. Jeśli chodzi o perfumy, to miałam ze sobą dzisiaj jedne. Spray.
Ubieram się totalnie na shotguna. Wyskoczył mi jeden pryszcz na środku czoła. Zostaliśmy wczoraj właśnie na koncercie Roxy. Było fajnie, ale wróciliśmy bardzo wcześnie i już jest godzina prawie 9. Szykujemy się tak, żeby iść i po prostu zacząć wydarzenie ze wszystkimi, bo dzisiaj chyba też kończy się ono wcześniej. Czekamy właśnie na śniadanie. Śniadanie i lecimy. Mam taki pomysł, żeby wykorzystać może ten czas na seebloggers. Nie wiem, czy to się uda, także zobaczymy w ogóle później. Ale mogłabym chętnych ludzi właśnie łapać do takiego mini Q&A, takiej ala ankiety ulicznej właśnie na tym wydarzeniu, bo jest tam bardzo dużo ludzi, bardzo też dużo dziewczyn na przykład stoi w kolejkach do różnych stoisk, także byłoby to fajne właśnie zagospodarowanie też ich czasu. Także ja dzisiaj rano wstałam i pierwsze co zaczęłam właśnie robić research, myśleć nad pytaniami i zobaczymy. Kiedyś mnie to bardzo stresowało, ale już miałam możliwość właśnie robić taką mini ankietę na ulicy i no faktycznie jest to takie trochę wyjście ze swojej strefy komfortu, nawet bardzo, ale dzisiaj jakoś mam do tego luźne podejście i myślę, że w sumie czemu nie, może warto spróbować, a wiem, że są jeszcze jakieś osoby, które gdzieś tam chciały mnie zobaczyć i gdzieś tam się minęłyśmy wczoraj i być może, że dzisiaj właśnie się złapiemy. Przy okazji możemy nagrać jakiś content. Jesteśmy właśnie na tej głównej sali i zobaczcie, co mamy. Przeniosłyśmy sobie właśnie tutaj baner i udało mi się już zrobić jakieś 5 albo 6 mini wywiadów z dziewczynami, także jestem przeszczęśliwa. Nie wiem jeszcze, jak wyszło, dopiero później zabiorę się za montowanie, ale fajnie, że mogę jeszcze rozdać ostatnie gifty Shotguna. Zostało mi ich dosłownie kilka i mam nadzieję, że jeszcze kogoś tutaj zobaczę. 13 zabieramy się na jeden wykład i tak naprawdę kończymy już około 15, także nie zostało dużo czasu. Słuchajcie, jednak ktoś przyszedł.
Jesteśmy!
Także nagrywamy teraz content razem. Mam dosłownie ostatnie kilka giftów, także dziewczyny idealnie przyszły na czas. I co? I będziemy odpowiadać na pytanka. Dzisiaj jest taki już luźniejszy dzień. O wiele mniej ludzi, ale nadal dosyć sporo. Idziemy na wykłady na scenę główną. My już skończyłyśmy rozdawanie swoich giftów. Dzisiejszy dzień bardzo intensywnie. Naprawdę sporo dziewczyn do mnie podeszło, byłam w szoku.
Po prostu. I nie ma czegoś takiego.
Która nie miała ugruntowanego poczucia własnej wartości.
Wracam do Was już 2 dni po wydarzeniu. Powiem Wam, że tyle się działo, też wróciłyśmy późno, byłam tak zmęczona, musiałam odespać całe to wydarzenie i zorientowałam się, że nie zdążyłam zrobić unboxingu prezentów, jakie dostałam. Chociaż nie jest ich bardzo dużo, bo nie miałam jakoś bardzo dużo czasu, żeby chodzić i odwiedzać wszystkie stanowiska. Głównie skupiałam się na shotgunie i jestem przeszczęśliwa, że w sumie udało mi się spotkać tyle osób i rozdać wszystkie gifty, jakie miałam, także świetnie. A co mnie mega cieszy, dostałam w ogóle pakę od Dodadu, od suplementów Dody z Active Lab, także konieczny unboxing. Tutaj jest cała kolekcja Mega Sleep, gotowe porcje do suplementacji, Mega Mood, jak również Mega Skin, czyli olej z wiesiołka, żelki, Beauty Gummies i Immunelki, Mega Body, cały asortyment suplementów Dody w takiej pięknej torbie. Tutaj każdy z gości dostawał torbę też właśnie takich mini giftów, wydaje mi się od wszystkich marek. O, kiedyś używałam właśnie tego samoopalacza, pianka do mycia twarzy, balsam brązujący, jak również kolagen z Primabiotic, ten kolagen jest też bardzo fajny. Kolejny produkt do włosów, balsam do ust, próbka z Health Labs i pomadki. I cień z Eveline. A dodatkowo jeszcze taki slim z Eveline. Czy też dostałam książkę od Sexet, mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę. Właśnie podeszła do nas dziewczyna i wręczyła nam dwie takie książki. Także też coś z edukacyjnych treści, mega mnie to cieszy. Jak również jeszcze taka paczuszka od Mio, od Pierre René. Jest to coś, co uwielbiam. Odcień 2. I wygląda świetnie. Więc dzisiaj tak naprawdę miałam możliwość w ogóle przejrzeć te prezenty, bo jakoś tak właśnie dużo się dzieje ostatnio i też przyjechałam i zaczęłam zabierać się po prostu za inne rzeczy. Dzisiaj też muszę się spakować, także prawie 18. Naprawdę ten czas leci tak szybko. Co prawda miałam już pomalowane usta, ale teraz zrobiłam sobie tylko taki delikatny kontur. I zabieram się za sprzątanie, zapakowanie. Też parę dni temu kupiłam taką mini walizkę z Wittchen. Chcę właśnie ją przetestować i zobaczyć, czy przejdzie na lotnisku, czy będą mi kazali dopłacać. No ale podobno powinna się zmieścić w tych wymiarach, także myślę, że raczej powinna przejść na spokojnie. Normalnie albo po prostu noszę ze sobą zwykłą torebkę, albo właśnie torbę SHOTGUN, jeśli chcę trochę więcej pomieścić, a nadal mieścić się w wymiarach. Ale ta walizka mnie po prostu kupiła. No, kupiła mnie tym, że właśnie jest taka malutka, jest na kółkach i ta z Wittchen nie ma wyjmowanych kółek, tak jak ta z Primarka, i ona powinna się całkowicie zmieścić właśnie w tych wymiarach.
Więc postaram się po prostu spakować w to i zobaczymy. Dzisiaj też wyszedł kolejny odcinek Pamiętnik Podręcznej, przedostatni szóstego sezonu. Nie wiem, czy ktoś tutaj jak ja ogląda i śledzi, ale ja pamiętam, że jeszcze nagrywałam tutaj vlogi chyba 5 lat temu i wtedy zaczynał się ten serial właśnie, chyba jeszcze był na Netflixie. Później na jakiś czas o nim zapomniałam i teraz właśnie jak wychodzi ten szósty sezon, to sobie przypomniałam. Musiałam sobie odświeżyć pamięć, obejrzeć jeszcze piąty sezon i tak się wciągnęłam, że ja, jak wiecie, robię coś w domu i oglądam sobie w tle serial, to on może mi po prostu przelecieć cały sezon, mogę obejrzeć w jeden dzień. I ja tak właśnie zrobiłam z tym piątym. Teraz jest przedostatni odcinek szóstego sezonu i wypuszczają go co tydzień, więc jest to po prostu takie irytujące, że muszę obejrzeć tylko 40 minut i czekać tydzień na kolejny odcinek. Ale przez to, że było to wydarzenie seebloggers, tyle rzeczy się działo, to przysięgam, zapomniałam o tym i dzisiaj tak uświadomiłam sobie, że jest wtorek, więc dzisiaj jest nowy odcinek i chyba sobie go obejrzę właśnie w trakcie, jak będę już coś robić, bo nie mogę się doczekać, także przedostatni odcinek Pamiętnik Podręcznej. Dajcie mi znać, czy ktoś tutaj jeszcze jest, kto ogląda i lubi, bo ja jestem totalnie, to jest typ serialu, który ja mogę oglądać, uwielbiam i z drugiej strony w sumie szkoda, że już się kończy, ale chyba planują jeszcze wydać jeden serial, który jest tak jakby połączeniem, czy po prostu jakby drugą częścią do tego serialu, czy to jest po prostu przyszłość, co się dzieje po tej rzeczywistości właśnie z Pamiętnik Podręcznej. Nie wiem, muszę doczytać chyba Testament, tak to się nazywało. Zabieram się do pracy.